Dobrze, moi drodzy, koło fortuny przygotowane, literka T. Kręcimy kołem i powoli będziemy się też zbliżać do końca tej serii. Chyba w następnym tygodniu pojawi się jeszcze kilka odcinków i będzie koniec. No i co tym razem? Tunezja. No dobra, Tunezja całkiem spoko, bo blisko Europy. Ale Tunezja wcale nie jest w ciekawej sytuacji, moi drodzy. osiemdziesiąte miejsce w Europie. To jest mega słabo. Dobra, wskaźniki, te sprawy. Utrzymanie wojska. No dobra, tutaj tak po dyczce myślałem, że będzie gorzej z punktami, ale nie jest aż tak źle. Dobra, dawaj to resztę twoich utrzymanie. I cóż, no tu jest przypał taki, moi drodzy, że na zachodzie mamy Algerię, a na wschodzie Libię. Dosyć mocne kraje. Może na razie z nimi poprawiamy relacje, może ktoś w nich wiedzie i wtedy my wejdziemy na trzeciego, że tak powiem. W, też z tutaj Włochami warto mieć dobre relacje. I myślę, że naszym pierwszym celem będą takie na przykład wysepki, jak Malta. dwanaście koła chyba styknie na nich. Oni dadzą nam fajnego boosta, jeżeli chodzi o ekonomię, takie tam rzeczy. Dobra, zjedzone. I poleciałbym jeszcze, moi drodzy, na tak zwany Cypr. Cypr blisko Bliskiego Wschodu. Dobra, jest desancik, mamy to raz, ale to nie jest koniec tury, bo wypowiadamy wojnę cy- na Cypr Północny. No i tutaj też elegancko wchodzimy. I proszę bardzo, pierwsze podboje, szybko poszło, ale tak czasami trzeba szybko atakować, bo te boty na początku rozgrywki, zanim się ogarną, zanim zrobią armię, to trochę mija, dlatego takie ataki w pierwszych turach są dosyć mocne. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli seria wam się podoba, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Tutaj macie wspierających i zapraszam na Twitcha, link w opisie. No dobra, dobra, jest na razie okej, chociaż siedemdziesiąte dziewiąte miejsce dalej. Myślę nad Grecją. <coughs> A żeby myśleć o Grecji, to dobrze mieć dobre relacje z Turcją. Jak tam ci nas na razie lubią, okej. Na Grecję na pewno trzeba będzie tu, tu, tutaj troszeczkę wojska, bo z racji tego, że będziemy robić desant. A desanty nie są miłe dla armii. No chyba że wlecimy najpierw w Albanię, a później wejdziemy w Grecję. To też nie jest głupi pomysł, moi drodzy. Tutaj na ty, fajne jednostki możemy rekrutować na tych wybrzeżach, spore ilości. No, ładna armia, trzydzieści cztery tysiące. Dawaj tutaj w Albanię. Tyle raczej na Grecję nie styknie. dwadzieścia sześć koła, ale warto spróbować chyba, co nie? Na pewno trzeba spróbować, moi drodzy, przed y, tak zwaną y, Rumunią, która bardzo lubi atakować. Zobaczmy. Dobra, pyk, pyk, tu wchodzimy, tutaj atak, tutaj desanty, tutaj wyślimy sobie tak cztery tu i dwa i pół tu, tutaj piątka sobie stanie. O, tutaj mocne ataki, coś tam się udało wejść. Dobra, cztery koła tu, reszta tu, reszta tu, tu niech się wracają powoli. O, tutaj był mocny atak, ale się udało. Dobra, jakieś dwa i pół tutaj, wy tutaj na stolicę niech, niech idą, bo trzeba będzie się desantować na wysepki. Tu, tu, wydawać na Kretę, tu, tu na Rodos. Dobra, tu zjedzeni. Zobaczmy, dobra, tutaj ok, tu ok i tu ok. Mamy całą Grecję, tylko czy będziemy mogli wziąć całą Grecję? No widzę, że nie. Więc tak, zabierzmy sobie tą strefę taką kontynentalną, takie najlepsze prowincje i tylko tyle? No dobra, to Grecję jeszcze będziemy musieli później zjeść. Aktualnie jesteśmy mega zadłużeni, trzeba armię wywalić, trzeba zasymilować Albanię i właśnie tą część Grecji, którą udało się zdobyć, pospamować trochę turami, pogadać z tutaj sąsiadami, że my koledzy, dobra, tam jakaś Czarna Góra, Kosowo to może nas nie lubić, ważne, żeby takie silniejsze kraje nic nie miały do nas. Francja się bije z Niemcami, standardowa sytuacja.
Dobra, i możemy zacząć asymilację terenów. O, i Rumunia! <laughs> Rumunia przyleciała dobić tutaj, moi drodzy, Grecję. E, co się dzieje z tą Turcją? Turcja się bije z Iranem, jak zwykle. Okej. Zobaczmy, co się stanie, moi drodzy, tutaj. No chyba Grecja się tak nie obroni, a tutaj chyba Rumunia bawi, bawi się, o właśnie, w palenie ziemi i dopiero teraz się ruszyła. Kwestia, czy tutaj tak zajmą chyba te wyspy. No, trochę szkoda. Ale dobra, to Rumunia, my koledzy, co nie? No, nawet, nawet. O, tutaj widzę, że Libia trochę dostała po głowie od Egiptu. Czyżby, czyżby. Tutaj, moi drodzy, byśmy coś zadziałali z tą Libią, bo tutaj wybrzeża to dobre prowincje, co prawda tylko dwie, no ale chociaż wzięlibyśmy co nieco. Chociaż nawet tą pustynię możemy zgarnąć, no bo zawsze tam są jakieś tam punkty, co nie? Jakieś coś ten. No nie bardzo. No ale jakaś populacja. Dobra, biorę. <laughs> Chociaż nie wiem, czy nie szkoda tam pieniędzy na asymilację. No ale dobra. Jak ty, Libia, się trzymasz? sto trzydzieste miejsce, no to silna to ty raczej już nie jesteś. Może my byli koledzy, no ale wiesz jak jest. Interes narodowy ważniejszy. Pyk, pyk. Właśnie, ty, z Tunezji można coś zrobić? Zaraz sprawdzimy. Czy uformować jakąś inną ten cywilizację. No to nawet tak głęboko wejdziemy w tą Afrykę. Nie wiem, czy chcę, szczerze mówiąc. Bo nie chciałbym, wolałbym robić zadymę w Europie. Zróbmy sobie tak, to, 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 to i to. No i nawet spoko, bo nawet nie możemy wziąć więcej. <laughs> Za mali jesteśmy, ale okej. Od dzisiaj żyjecie na, na ten, na pustyni. Pozdro, może ktoś tam zostanie. Trochę jednostek zostało. Dobra, z Egiptem musimy gadać, że my koledzy, bo nie chcę, żeby nas zaatakował, bo to Egipt nie dość, że jest silny normalnie, to jeszcze urósł. Aj, no właśnie, zobaczmy, Tunezja. O, stwórz Arabska Republika Islamska, czyli musimy tutaj podbić Egipt i Libię do tego momentu. Ej, dobra, no to robimy to. Albo podboje arabskie, ale to wiadomo, to jest takie, no, chore do realizacji za dużo. Już to kiedyś robiłem, więc sobie wpiszcie na YouTube. Chyba Egiptem to robiłem. No dobra, to mam jakiś cel, czyli właśnie podbić y, właśnie Egipt. No ale oczywiście Europę możemy dalej tutaj gdzieś kąsać, no bo prowincje mm, europejskie są lepsze niż tam te pustynne, więc na przykład, moi drodzy, moglibyśmy coś tutaj zjeść, tylko przydałoby się właśnie też trochę w technologię badania polecieć, żeby mieć więcej punktów ruchu. Macedonia, cześć i nara. Pyk, pyk, pyk. Kosowo się tak nie patrzy, bo czeka je to samo. Kosowo nawet coś tam walczy z Czarnogórą, no to nieźle. Dobra, mamy ich, ale Czarnogórę też podbijemy, no bo czemu nie? Po prostu damy tutaj, żeby jednostka podeszła, cyk, stolica, cyk tu. Nara. Koledzy z Bałkanów nas lubią? Lubią, lubią. Dobra, jest okej. Utrzymanie wojska już mamy na maksa. Dobra, zjedzmy Libię do końca. Tutaj jeszcze, okej, Algeria nas bardzo lubi, więc nas nie zaatakuje. Tyle armii raczej wystarczy na spokojnie. sto osiemnaście koła. Może się przejść po pustyni. No, które oni mają teraz miejsce? sto sześćdziesiąte trzecie. Ja nie mogę, ale musimy ich podbić. Dobrze, Egipt się teraz tam bije z kimś. No i mapa, mapa, mapa. To na pewno będzie tutaj miał mniej jednostek. On się bije tutaj z kimś na południu. No, też będziemy mieli tutaj mega front. Dobra, bierzemy całą Libię i właśnie teraz tak, po półto... Dobra, to tak po niecałe dwa koła tutaj byśmy pozostawiali. I tutaj szli głównie, tak od północy. Tutaj niech tylko armia ma stać i wytrzymać, bo na pustyni on nie będzie miał jednostek do rekrutowania. Te jednostki sobie stoją, ja sobie zaraz dorekrutuję. Co mnie zaatakowało? Aha, słynne państwo na N. No kurde, tu <laughs> Rekrutować nie mogę. Dobra, niech oni sobie stąd pójdą. To oni tacy mali. Ostro. No jak już są, to mogę ich zjeść. A nie, oni po prostu tutaj mają tereny. A gdzieś indziej, bo było tylko trzydzieści sześć procent wojny. A co ten Egipt tak daje sobie wejść tutaj? Z kim oni mają wojnę? Z Etiopią, okej. No kurde, Egipt się tutaj rozlewa. Znaczy nie Egipt, właśnie odwrotnie. Maroko, idź sobie, nie chcę się z tobą bić teraz. Dobra, zgodzili się. Dobra, czas wykorzystać tereny tutaj europejskie na jakąś rekrutację. trzydzieści pięć koła. No tak, tutaj dycha, tutaj dycha. No i tak tutaj jeszcze trochę wzmocnimy ten front. Tu, tu. Czy ten Egipt się tak jakby szykował na mnie, czy co? Bo on tutaj jednostki miał spore. No nie wiem, ale jedziemy z tym Egiptem. Tutaj tysiak, okej, tu na luzie. No może być spoko z tym Egiptem, bo on się bije, więc armii może nie mieć tutaj do przodu. Tylko przydałoby się też tak zrobić, żeby oni nie mieli ten, jak się to nazywa? Ci wrogowie Egiptu żadnych ziem pod swoim panowaniem, ale tutaj jeszcze mają jakieś cesarstwo Etiopii, jedna prowincja. Chyba że z nimi też będziemy się tłuc o jedną prowincję. Aha, Egipt coś tutaj chce pływać, no zobaczymy. No tu się chcą desantować, okej, tam już jednostki czekają na nich. Odbili się. Wchodzimy w głąb Egiptu, na Gizę. No i tą rzekę trzeba zajmować zawsze. O kurde, właśnie. Ta rzeka bywa utrapieniem. No i tutaj mi zaczyna wchodzić ten cesarstwo Etiopii. O kurde, tam się odbiłem. Nieco, nieco. Dobra, tu już zamykamy Egipt jakby od północy. No tam weszli, ale dobra. Mi tu armia też weszła. Wy tu, wy tu. Wy się tu rozlać i wchodzimy jeszcze tutaj. I miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, tak w miarę okej, jeszcze tu, dobra. I cały Egipt. Ale nie weźmiemy całego Egiptu. Ajajaj. Dobra, weźmy te takie najgorsze prowincje. Tak, żebyśmy mieli łatwiej tutaj właśnie, może ten Egipt tak odciąć od południa, żeby nikt ich tutaj nie atakował, a później ich sobie zjemy, tak czy inaczej. Dobra, coś takiego. Takie mega dziwne te, te granice, ale niech będzie. Nawet chyba stąd tej armii nie wycofuję. O, rebelianci już się zrobili. No dobra. Na pustyni rebelianci. Rozlewanko, let's go. Chociaż może ich złapię. Pyk, pyk, pyk. Dobra, git. Walka o bezwartościowe prowincje. dwadzieścia parę tur musimy tak wytrwać. Aha! O nie, nie może tutaj jeszcze ci się wbijają. Egipt, obroń się. O, dobrze, obronił się. O nie, co tu jest? Co oni tak atakują ten Egipt? Cztery tury, dwie tury. Dobra. Egipt wytrwał do momentu, kiedy my go podbijemy. No, jakieś dwa tysiące siedemset nawet zdążyli coś zrekrutować. Dobra. Bierzemy to wszystko. Szybko pomalowany Egipt na czerwono. No, możemy teraz armię wywalić, nawet by się przydało, bo niezłe już mamy tutaj minusy i mamy mega dużo terenów do asymilacji. Podboje arabskie. Dobra, mamy sto procent, więc teraz tylko czekamy na pieniążki i będziemy mogli ten cel zrealizować sobie. Arabia Saudyjska wypowiedziała mi wojnę. Nie, idź sobie. Arabia, daj spokój. Daj spokój. O kurde. Dobra, prowincje, moi drodzy, się asymilują, więc chyba jest git. Tutaj za to Hiszpania wchodzi w Afrykę? No tak delikatnie, bo Algeria tutaj ciągle rośnie. I możemy naszą Tunezję. Ła, walnąłem się w łokieć.
Najgorzej. Arabska Republika Islamska, let's go. O, ale zielony kolorek, ale trochę się zlewamy z Algerią i z Arabią. Dajmy sobie na biały, o. O, mamy wojnę z Hiszpanią. O, dobra, no to Hiszpania nawet mocarstwo jakieś. O, coś tu będą się chcieli desantować, tylko gdzie? Aha, a tu. No dobra, na nowo tutaj ogarnięte tematy. Dobra, zaczniemy sobie rekrutację na nich. Ty w ogóle stolicę nam tutaj do, y, przeniosło. Ciekawie, ciekawe. Do Tripoli. Już Tunis nie jest stolicą. Taka ciekawostka. pięćdziesiąt osiem tysięcy. I jakoś średnio to widzę. <laughs> Ale sobie może zdobędziemy najpierw jakieś wyspy. Co, na Afrykę lecimy? Odbić tutaj tereny. No coś tutaj zaatakowali. Mają jakieś tutaj tylko dwa koła. Takie temaciki. Witam, witam. czterdzieści jeden tysięcy zostało. Jakieś rozlewanko. Pyk, pyk. No płynie jakieś osiemset dzielnych wojów. Jeśli tu będą się chcieli desantować. Właśnie, właśnie. Niech atakują. Będą się ładnie wypalać. Pyk, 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 pyk. Ty, w sumie chciałem tak podbić tylko do południa tej Hiszpanii. No, taki dobrze nam idzie do przodu. Zaraz wejdziemy na Madryt. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Ty, jeszcze mamy wojnę z tą, z Portugalią. Dawaj szybko ten, rozmowy pokojowe. Bo mi zaraz ten, wjadą i wszystkie tereny odbiją. Teraz tak patrzę, co mi się tak świeci, a tam jakieś płomienie. A tam Portugalia. Dawaj tu wybrzeże. No, będzie ładnie, co nie? No, git. Kazachstan? Coś was boli. To oni jeszcze nie chcą pokoju. O co chodzi? Co ja mogę zrobić z tą Portugalią? No z taką ilością armii to nic. <laughs> Tak naprawdę. Możemy im zabrać wyspę. Możemy zacząć tutaj asymilować tereny. No, jakieś, moi drodzy, rebelianci. Gdzie są ci rebelianci? A, tu, na pustyni. No, to co wy chcecie walczyć? O piasek? Mogę ich zasypać piaskiem. No nie, dostali przejście wojskowe od Hiszpanii. Hiszpania, ty gnoju. Dawaj na Walencję leć. O kurde! No to nieźle, trzy tysiące jednostek zostało po tym desancie. Dobra, poczekamy sobie na spokojnie. Zobaczymy, co oni będą chcieli coś jeszcze robić. Algeria też ma wojnę z Portugalią. O, to spoko. Może odbiją mi tereny. Dobrze mi jak plan. Nic nie robić. Dawajcie tu jakieś fajne prowincje z Europy, bo tam w Afryce to już ciężko z rekrutacją. Dobra, też zobaczmy to kiedy Portugalia ma przejście od Hiszpanii. dwanaście tur. Jak to minie, to wtedy zaatakujemy. Trzy jeszcze raz, dwa, trzy. Dobra. Żeby nie było tak, że ja coś odbiję i zaraz mi znowu na plecy wejdą. No, pięćdziesiąt trzy koła to też nie jest jakieś nie wiadomo co. Dawaj tu na Barcelonę, siema. Aha, chciałem, żeby jednostki poszły tutaj, ale wolały przez morze. No dobra, tak też można. Puste prowincje, ciekawe. Jakiś podstęp portugalski. O, Algeria też leci na nich. Bo nas się zdesantowali, dawaj tutaj na południe. Ale ich jadą. No, Portugalia pewnie mi... Jezus, znowu te bunty, po co? Ja pieniędzy nie mam. To trudno. Najwyżej coś tam się wyzwoli. Na pustyni. Co mnie to obchodzi, co się wyzwoli na pustyni? Dobra, siema, witam. Desancik, pyk. Aha, teraz będę ciągle oglądał, jak oni chodzą po pustyni. Uuu, jakieś dziesięć koła wyszło. Z Lizbony. O, rewelacja, fajne bunty, fajne. Dawaj tu do przodu. Pyk, pyk. Aha, pyk, pyk. Co mi się tu uwolni? <laughs> Że jestem ciekawy w sumie, zostawię tych. Co oni tutaj zrobią? Dobra, dawać tam jeszcze jedną wyspę. Nie, czekaj, gdzie jeszcze Portugalia ma wyspę? Gdzieś tutaj dalej, tak w głąb, o właśnie. W głąb oceanu. O, i co się wyzwoliło? Libia. Dobra, niech sobie ta Libia tam. sto czterdzieste trzecie miejsce, no nieźle, nieźle. Tu mam jakieś dwie prowincje.
Jak się wyz- ten prowincję porzucało? Porzuć. Tak, tak. Nie, ktoś to sobie zasymiluje. Znaczy nie, kolonizuje. O, porzuć. Nara. O, kto to wziął? Państwo na N. Okej. Aha, tutaj Algeria wleciała. Dobra, nie idzie. Dobra, kończymy tę wojnę z Portugalią. Nie idzie, jest ta ostatnia prowincja. My bierzemy to i to. I dziękuję, dobranoc, moi drodzy. I udało się. Jeszcze tutaj jakieś afrykańskie państwo. Nara. Jeszcze tutaj jakiś Kazachstan. Nara. Aha, Mali nie chce się poddać, chce nas zniszczyć. Dobra. Ale tak czy inaczej. A, jeszcze szóste miejsce mamy. Myślałem, że piąte mamy. Aha, i co nas zaatakowało? Cesarstwo Etiopii. Dajcie mi spokój! No rany, ja się wylewają. Trzeba chyba jakieś pożyczki pobrać. Dawno nie brałem. Ale mamy teraz taką sytuację, że jesteśmy po wojnie, nie mamy pieniędzy na armię. Dobra, naszym zadaniem jest ich wywalić stąd. I tyle. Bo na bicie nas nie stać aktualnie. Oni chyba, nie wiem, z armii już tak się wyzbyli, czy co? Ty, a może coś podbijemy jednak. Pyk, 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 pyk. Okej. Aha, bo oni mają tutaj taki, właśnie tą rzekę, co dostali od Egiptu. My się postaramy ją y, zabrać, tą rzekę. Ten Nil. I stąd ich wywalić. Nawet byłoby spoko, jakbyśmy to zabrali. Aha, nie możemy. Ale cztery punkty. To dawaj rzekę. Zostawię ci pustynię. Wyślij. Aha, a ci się desantowali, pół Afryki przepłynęli. Cesarstwo się nie zgadza. Jeszcze plądrują. Co za ludzie. Dobra, to dawaj jakiś desant odwalimy. Dawaj to jakiś port zrobimy na szybko. Aha, czemu oni tędy przeszli? Przecież Sudan. Sudan, czemu dałeś im przejście? No i wylewka. Chociaż dobra, może się uda to. Cyk, cyk, okej. Dobra, to się odbili. Jeszcze recruitation. Sudan mnie zdradził. Nic mi nigdy nie obiecał, ale zdradził. Oni się jeszcze będą tutaj desantować. No nie wierzę, że ja się z nimi tu będę męczył teraz pół dnia. Gościu, odwal się, błagam. No nie odwali się. Muszę po prostu czekać tak długo, aż Sudan skończy dawać przejście. Ja tu naprawdę będę w nieskończoność siedział. Kotłowanko, kotłowanko, rekrutacja, wysyłanie. Dobra, udało się. Udało się, widzowie. Ja nie mogę, mogę w końcu zacząć asymilować Portugalię. Znaczy mogłem to robić wcześniej, ale po prostu jakoś tak nie wiem, za bardzo się skupiłem na tej wojnie z tymi gnojami. Już było piąte miejsce zaraz, a tu spadliśmy na siódme przez ten cały konflikt. Ty, Algeria, ty nie chcesz sojuszu? Zaproponuj sojusz. Prawdopodobieństwo niskie? A, bo mamy wojnę. A teraz? Czemu niskie? W stanie wojny? O, teraz już nie. Dobra, teraz popraw relacje. Jeszcze kupimy cię trochę. Wyślij prezent, pokochaj mnie. O, mam i tak piąty, piąty poziom w rankingu. Więc w sumie cel został osiągnięty. Udało, udało nam się z Tunezji stworzyć potęgę. Czemu Ukraina jest pierwsza? Aż się boję popatrzeć. Aha, ty, co o dziwo? Nie podbiła Polski, tylko podbiła Rumunię, Białoruś oraz Łotwę. A Polska dołączyła do siebie Litwę. O, Syria mnie zaatakowała? Syria ma tu tereny? dziesięć koła. To niezła armia. Zostaliśmy zaatakowani, ale już tu odbijamy. O, na Kretę sobie wbijemy, bo Syria tutaj ma tereny. Aha, ci mi się wbili tutaj na Egipt. Też tak mogą, ale to im nic nie da. Dawaj tutaj na Bliski Wschód lecimy. Ja jeszcze sobie armię tutaj dorobię. Na Cyprze. trzydzieści osiem tysięcy. Let's go desancik. Pyk, pyk. Syria zaraz nie będzie wiedziała, o co chodzi.
Że czemu nie istnieje? No i pięknie, moi drodzy, pięknie. Mogę wszystko? Mogę wszystko. Algeria, kochasz mnie mocno? Tak bardzo, że zrobimy Unię? Dawaj Unię. Mamy to. Arabska Republika Islamska Algierii. To niezłe kombo, jaka w ogóle flaga. Nawet, kurde, nawet jeszcze trochę i by pasowało. Ale moi drodzy, udało się. Wbiliśmy na drugie miejsce w ogóle. Stany Zjednoczone pokonaliśmy. No tylko Ukraina jest przed nami. Ale i tak cel takim słabym krajem było wbić się do top pięć. Tak się prezentują nasze tereny. No tutaj mamy ładną dominację na tym morzu. A co to jest tutaj takie małe? A to jest Maroko, takie resztki zostały. No dobra, moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.